Czekaj, czekaj. <laughs> Mi łapsko będzie drgało.
I cześć!
Cześć! Tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. A dzisiaj zapraszamy Was na test płatków śniadaniowych.
Przecież można jeść je też na kolację. No.
Agatka. Ale one się nazywają płatki śniadaniowe. I kupimy sobie ich masę i będziemy wszystkie testować. Będziemy testować na sucho i z mlekiem.
Milion, milion. Tak, bo większość płatków jeszcze nie jedliśmy.
Właśnie, bo my jemy takie, wiecie, jak jemy płatki z mlekiem, to jemy takie zwykłe, te cornflakesy i jakieś takie najzwyklejsze czekoladowe.
Hopki.
Więc dzisiaj może, wiecie, też poznamy jakieś nowe i później będziemy je sobie jeść. No to co, kochani, wy wbijajcie na nasz drugi kanał, no to gramy!
No to gramy!
A my z Agatką lecimy do sklepu. Pa! Ej, widzowie, poczekajcie, poczekajcie! A może wy macie jakieś takie dobre płatki, które moglibyście nam poradzić, żebyśmy my je kupiły, co nie? Na przykład wasze ulubione, o, napiszcie w komentarzach wasze ulubione płatki śniadaniowe.
Tak! O, tak.
Okej, kochani, jesteśmy już w Dealzie, tak? I Agatka już przytula płatki.
To jest moje dziecko. Płatki Oreo.
Płatki Oreo, a Agatka kocha Oreo, kocha lody Oreo, więc na pewno już bierzesz, tak?
Tak.
No to wsadzaj do koszyka od razu.
Mhm, biorę. Tak. Pomyślałyśmy, że weźmiemy jeszcze z takimi piankami.
Właśnie jakieś tutaj z piankami. No to bierz, Agatka. Ej, to może być serio dobre. Tutaj jest cała półka tych płatków, które mamy już w domu. Albo wiecie, one są zwykłe jakieś miodowe, czekoladowe, cornflakes, więc tych na pewno nie bierzemy.
Takie jakieś cynamonowe.
Cynamonowe. Ej, to może być dobre. No to co?
Może być, no.
Pakuj do koszyka. I jak jeszcze? Tutaj też są wszystkie z piankami, co nie?
Ale to tak, to
Waniliowe!
dobra, dawaj.
Miam! Ej, to może być serio dobre. To bierz do koszyka.
Tak, bardzo.
I kochani, patrzcie, co my tutaj mamy. To są płatki, tak jakby literki. Super, co nie?
Ej, no.
To też musimy wziąć. Ja zawsze chciałam coś spróbować. One chyba smakują normalnie, ale i takie bierzemy. Przyszliśmy teraz z Agatką do Kauflanda i spójrzcie, jak tutaj jest dużo tych płatków.
No to jest ten cały regał, dosłownie.
Tadam! Widzicie, tutaj wszystko to są płatki śniadaniowe.
Mhm.
Które, Agatka, bierzemy?
Może weźmy te. Patrzcie, jak fajnie wyglądają.
Te. Ej, no to są jakieś kwiaty. Jakie słodkie, to bierz je. I ja bym wzięła te. Patrzcie, jakie one są dziwaczne.
Ej, no.
Jakieś z czymś w środku.
Z czekoladą jakąś.
I jeszcze spójrzcie, może takie Kit Kat, co nie?
Taki tikat.
A, bo te takie batoniki Kit Kat, one też są takie, widzicie? Tak się urywa, co nie?
A, tak, no.
To jest pewnie na wzór tego, co nie? Dobra, bierzemy te też.
Mhm, no na pewno.
Dobra, jeszcze się z Agatką namyśliłyśmy i wzięłyśmy wreszcie te truskawkowe, ale ja się boję, że one będą takie, wiecie, takie nijakie, wiecie, takie mdłe.
Takie truskawkowe.
Ale tak w sumie to pomyślałam sobie, że nie trzeba je jeść z mlekiem, tylko można to traktować jakie takie jakby chipsy albo chrupki.
Tak, tak, aha.
Więc, no dobra, bierzemy do testu, a może będą, wiesz, o wiele lepsze niż jakieś czekoladowe i w ogóle.
Bierzemy.
Poczekaj, najpierw może te takie w tych W takich większych opakowaniach.
A może te?
Czy te? No nie wiem. Dobra, kochani, jesteśmy już w domku i przechodzimy do testowania naszych płatków śniadaniowych.
Monika, wiem, a może Lion?
Ej, dobra, to podnieś się.
Te.
Może najpierw takie lejony. One mają w środku jakąś taką... Jakiś taki mus.
Karmowe nadzienie. Kremowe.
Karmowe, karmowe! Więc one są z kremowym nadzieniem w środku.
Tak, najpierw będzie test na sucho, a później z mlekiem.
I oczywiście za wszystko będziemy dawać ocenki w skali od 1 do 10.
Pierwsze wrażenie.
Pierwsze spojrzenie na nie, pierwsze spojrzenie na nie.
Wrażenie.
Pierwsza reakcja. Uwaga. Wow! Ej, ładne, takie słodziutkie.
Wow.
Co nie?
Tak, aha.
Ej, ja myślałam, że one będą mniejsze.
Takie malutkie, myślałam, że będą większe.
No dobra, to bierzemy, testujemy. 3. I ja przegryzę tak w pół. Ej, mniam! <laughs> Trochę mało tej masy jest.
No.
Trochę to jest podrobione. Patrzcie, ile tu powinno być, a ile jest. Co to ma być?
Ale dobre.
Ej, one są mega dobre. Ale są też mega słodkie. Czekajcie, muszę wziąć jeszcze jednego.
No. Też.
Mi to mega smakuje. I to jest, aha, to nadzienie jest kakaowe. To co? Dajemy ocenę na sucho, tak?
Tak. To 8 na 10.
Twoja ocena? Dla mnie 9 na 10. Mi to mega smakuje.
Mi też.
Lion, czyli to powinno być jak ten baton. A to nie smakuje w ogóle jak ten baton.
Nie, w ogóle nie.
Więc nie sugerujcie się tym, bo to tak nigdy nie ma. O, tutaj też mamy KitKat. To też zobaczymy, czy to będzie smakować jak, wiecie, takie batoniki.
KitKat, no.
Dobra, kochani, nie dałyśmy ich sobie dużo, żeby, wiecie, się tak nie zapchać, bo musimy przecież to wszystko przetestować, co nie? I będzie nam strasznie słodko. Dobra, to sobie bierzemy.
Zdrówko?
Zdrówko. Ej, z mlekiem jest gorsze. Nie wiem. Wydaje mi się, że to w środku jest takie jakieś strasznie mdłe z mlekiem.
Tak, bo to jest czekolada w środku.
No jakieś kakaowe.
To jest po prostu
Czekajcie, muszę jeszcze jedno. Dobre, ale bardzo też słodkie. Ale lepsze, lepsze samo. Nie no, spoko. Ile dajesz? Agacie nie smakuje totalnie. Jaką dajesz ocenkę?
2 na 10 z mlekiem. Ble.
Aż... Ej, to ja nie wiedziałam. Dobra, ja daję, nie no, ja dam 5 na 10. Bo dla mnie to jest spoko.
Dla mnie nie.
2?
No, lepsze są same.
No dobra. Dobra, kochani, mamy następne płatki. I one są jakieś strasznie dziwaczne, z piankami.
Piankami. Tak.
Więc no, ja jestem tych chyba najbardziej ciekawa.
Ja nie wiem, jak to będzie smakować.
Bo pianki?
Ale te kwiatuszki chyba będą normalnie smakować, ale te pianki to takie pianki.
No. To są serio takie malutkie pianki. Ej, super.
Wow!
Dobra. Wyjmuję tu trochę. Ej, ja się już nie mogę doczekać.
To są takie twarde pianki.
Dobra, to nie są takie pianki, patrzcie. Ja tego nie zgniotę ręką. Dobra, testujemy. Ja najpierw te pianki.
To jest takie jak beza. Ale to jest takie...
To jest coś innego.
Smakuje mi tak strasznie chemicznie.
A teraz kwiatuszki?
Nigdy takiego nie jadłam. A to? Takie jakieś miodowe? No nie wiem. Dla mnie takie sobie, a te pianki są strasznie chemiczne.
Dla mnie też. Tak.
Jak jakieś nie wiem co, ale... No spoko. Nawet okej. Jak dajesz ocenę?
Te niebieskie są inne trochę.
No, a jak dajesz ocenę?
Ocena 3.
Na sucho. 3, no czemu tak słabo? Ej, no nie, dla mnie one są dobre. Czekajcie, nigdy wcześniej takich nie jadłam, co nie? To jest pierwszy raz, jak jem takie dziwaczne.
Też. Tak.
Ja daję chyba też 5. Jak ostatnio. No dla mnie są spoko, ale te kwiatuszki są o wiele lepsze od tych pianek.
Tak.
Wsypałyśmy sobie, ale myślałyśmy, że to się rozpuści.
Myślałyśmy, że to się rozpuści te pianki.
Ej, a może to jest takie piankowe teraz? Serio, dobra.
Dobra.
Nie jest piankowe? Ej, dobre!
Nie.
To mi smakuje jak wata cukrowa teraz, te niebieskie, a teraz kwiatuszki.
Nie. A teraz kwiatuszki.
Dla mnie mega dobre.
Tak, dla mnie też.
I to, i to. Ej, serio, to jest mega fajne. I to jest o wiele lepsze niż same.
Tak.
Jaką dajesz ocenę?
6 na 10.
Ja daję 7,5 na 10. Dla mnie mega dobre, serio. Mega polecam.
A te pianki też są dobre w mleku.
No.
Teraz testujemy Oreo. Ja jestem najbardziej ich ciekawa.
No, bo Agatka bardzo lubi Oreo, tak jak wam mówiłam w sklepie. W sumie ja też jestem dość ciekawa, bo ciekawe, czy one będą takie, wiecie, serio ciasteczkowe, co nie?
Czy serio takie Oreo, czy nie Oreo?
No właśnie, no. Nigdy takich jeszcze nie jadłam.
I one mają to takie, to taką masę, no takie, no.
To też w środku, no, masa w środku. Jak pachną?
No.
Ej, pachną.
Dobrze pachną, fajnie.
Nie wiem, no pachną jak ciasteczka. Albo mi jakoś kawą pachną.
No.
No dobra, możliwe, że to jest jakieś coś kawowego, co nie?
Kawa. No, możliwe.
Dobra. I one są duże jakieś strasznie, co nie?
No strasznie.
Dobra, więc co, bierzemy?
Okej, bierzemy. I ja to tak na pół.
Dobra. Ale smakuje jak tektura. Albo jak kawa. Tektura z kawą.
Smakuje jakoś...
Ej, ble, to jest obleśne.
To jest dobre.
To smakuje jak tektura z kawą. Co to jest? Kto to wyprodukował? Ble. Nie, ja już nie jem więcej.
Miau.
To w ogóle mi nie przypomina tych ciasteczek Oreo.
Mi też nie, ale są dobre.
Nie, mi to nie, to są totalnie nie moje smaki. Dla mnie to jest obleśne. Jak dajesz ocenę?
Ja daję 5 na 10.
Ja daję 1 na 10. To jest dla mnie ohydne. Jeszcze teraz mam jakiś posmak ogórków kiszonych.
Co?
Ohydne, ohydne, ble. Proszę, żeby to było dobre z mlekiem, bo jak to będzie ohydne, to ja się załamię.
Dobra. Go.
Jest lepsze. Jest lepsze.
Jest gorsze.
Jest lepsze.
Gorsze.
Jest o wiele lepsze.
Jest o wiele gorsze.
<laughs> Jak? I my jesteśmy siostrami. I ktoś mi teraz powie, że my jesteśmy siostrami. Czekajcie. Mega dobre. Ciągle jest posmak tektury, ale jest mniejszy. Jakoś tak mi bardziej z mlekiem pasuje.
Nie mnie.
Jaką dajesz ocenę?
2.
A ja daję 6. Dla mnie teraz są mega dobre. Okej, teraz wybieramy te i one są cynamonowe. Mi się wydaje, że one będą pyszne.
Przepyszne, najlepsze.
No, wiecie, o co chodzi? Cynamonowe, na przykład szarlotka, jakieś pierniczki.
Tak, tu się tak dodaje.
Jaki cynamon!
To pierniczki, pierniczki.
No, totalnie. Ej, to będzie dobre, to będzie dobre.
Mniam.
Ja już to wiem po zapachu.
Też wiem.
Miałam. To jest mega taka jesienna herbatka.
O, jakie dobre.
Myślę, że niedobre. Mega dobre. One są serio przepyszne. Jaką dajesz ocenę?
10 na 10.
Ja też daję ocenę 10 na 10. Mega polecam. W ogóle wydaje mi się, że już kiedyś jadłam jakieś cynamonowe.
Też mi się, no, też mi się wydaje, że te jadłem.
No i po prostu kocham płatki cynamonowe, serio. Kochani, jeśli wy lubicie jeść na przykład pierniczki albo jakąś szarlotkę, to mega wam polecamy, bo one mają taki bardzo podobny smak. I od razu jak ja taki jem, to mi się kojarzy ze świętami.
Ja nie lubię. Dobra, przetestujemy je teraz z mlekiem.
Kochani, a wy jeszcze napiszcie nam, czy wolicie, jak one są, wiecie, postoją na przykład długo w mleku i one są takie, o, takie mięciutkie, czy jak wiecie, takie świeżo wrzucone, co nie?
Mięciutkie takie. I od razu zje.
I one są takie, wiecie, chrupkie. Ja na przykład o wiele bardziej lubię chrupkie, a ty?
Takie. Ja, wszystko mi jedno, ale no już.
Aha, no dobra, to testujemy. O nie, please, żeby było dobre. Ej, mega. Ej, jeszcze lepsze.
No.
Mega pyszne. Nie wiem, czy nie będą najlepsze z tych wszystkich. No nie wiem, no bo jeszcze nie zdegustowałyśmy wszystkich. Jaką dajesz ocenę?
10.
No, ja też 10.
Szkoda, że nie można dać więcej punktów, bo byśmy dały więcej. Byśmy dali 100.
No. Musimy to powąchać. To są jakby takie chrupki.
Tak!
Wiecie, takie malutkie, co nie?
Takie i kolorowe!
Kukurydziane, no, kolorowe.
No, takie kolorowe i mają smaki, tak.
Ej, totalnie, to jest to. Dobra, zobaczmy, bo one są takie różne.
Na pewno takie są. Ło, jakie malutkie, ale jakie słodziutkie.
Jakie ładne! No dobra, czekaj, ja biorę jakiegoś kwiatuszka.
Ja biorę takie.
To są te chrupki.
To chrupki, mhm.
1 do 1 to jest to samo. Dosłownie to samo i one jeszcze są takie leciutkie. Jaką dajesz ocenę?
Ocenę? 8.
Ja daję chyba 6 na 10. No bo są dobre, ale no, takie bez przesady.
I patrzcie, jak teraz to zobaczyłam, to ten kwiatuszek ma środek, a ja żółty. A, bo miał. A.
Ej, dobra, testujemy. Nie, to będzie niedobre, to będzie takie namoknięte.
Tak, 3, 4.
Dobra. O, ohydne.
Ble, takie mleko. Takie mleko.
Nie. To jakby normalnie, wiecie, chrupkę kukurydzianą zmoczyć w jakiejś wodzie. Jeden? Ja daję dwa. Mega niefajne w mleku.
Nie fajne?
No, że niedobre, no. Nie, i one tak namiękły, co nie? No, nie polecamy w mleku, ale same spoko. Teraz będziemy testować waniliowe poduszeczki i mi się wydaje, że mi to zasmakuje, bo ja ogólnie lubię wanilię, ale poczekajcie, jeszcze wam coś pokażę. Patrzcie, jakie to jest fajne otwieranie. To jest takie satysfakcjonujące.
Ej, ja chciałam!
<laughs> Dobra, teraz zapach.
Taki lekki ma.
A tu nawet nie ma zapachu. <laughs> To jest taki leciutki. Dobra. Ej, jakie ogromne!
Ej, wielkie!
Dobra, testujemy.
Dobra, tyle.
Ej, one rzeczywiście wyglądają na poduszki i one takie są leciutkie, wiecie, tak super. Ona śpi na tym. Dobra, myślałam, że ona to gdzieś chce zjeść uchem. Ej, pyszne!
One mają jakieś nadzienie w środku.
Mhm.
Wiem.
Ale nie, no w ogóle nie smakuje to jak wanilia.
Takie białe.
Spoko. To w ogóle nie smakuje jak wanilia. Ale mi jakby smakuje, wiecie, o co chodzi. Dobra, jaką dajesz ocenę?
8 też. Ty?
Ja chyba 9. Dla mnie mega pyszne. Dobra, ja już się nie mogę doczekać. Mniam! Ej, dobra, 10 na 10 totalnie.
10 na 10, tak.
I teraz smakują totalnie jak wanilia.
Przepyszne. Mhm.
Taka, wiecie, taka czekoladowa wanilia. Mniam, przepyszne. Ale to dziwne, bo jak jadłyśmy je suche, bez mleka, to wcale nie przypominały tego waniliowego smaku, prawda?
Tak, a teraz z mlekiem?
A teraz z tym mlekiem to jest totalna wanilia. I teraz płatki KitKat. I to może być dobre. Zobacz, bo ja chcę, żeby to smakowało serio jak te batoniki. To może być dobre.
Tak.
Dobra, testujemy. Ja już się nie mogę doczekać.
Jakie mini!
Takie słodziutkie, no.
No.
Dobra, czekaj. 3, 4.
3, 4.
Mhm. Ej, to smakuje jak tamte batoniki. Oreo nie smakuje jak Oreo. Te Liony też nie smakowały jak Liony, a to smakuje jak te Kit Kat. Serio. Mega polecam. Jaką dajesz ocenkę?
10 na 10.
Ja daję ocenkę 10 na 10. Dobra, kochani. Nas dopadła jakaś głupawka, ale testujemy sobie teraz w mleczku. Ej, to teraz jeszcze bardziej smakuje jak te batony.
No, takie są zlepione.
Jakie zlepione.
<laughs> Takie klej. Taki klej.
Ej, teraz to jest jeszcze lepsze. To jest mega dobre. I totalnie smakuje jak te batony, więc mega polecam.
10. 10.
Ja tutaj też daję 10. Uuu.
U, truskawka.
Ej, no to smakuje jak znaczy pachnie jak lody truskawkowe.
Taka.
Dobra. Więc teraz testujemy takie o smaku truskawki.
Ja muszę... Dobra, bierzemy te takie, co są bardziej.
Ej, no, te są bardziej z truskawką.
Mhm.
Dobra.
Ble.
Spoko, ale zawsze te owocowe smakują dla mnie mega chemicznie, jakby wiecie, o co chodzi.
Spoko. No.
Nie jest tak jakby jecie, wiecie, truskaweczkę z pola, co nie? Tylko to jest takie, no, spoko, no ile, nie. To raczej nie jest dobre. Na ile oceniasz?
3.
No, ja też chyba 3. Lepsze są jakby, wiecie, te same płatki, niż to takie jakby nadzienie truskawkowe.
No tak. Mam nadzieję, że w mleku będą dużo lepiej smakować. Jestem ciekawa.
O fuj.
Nie. Nie, ja już dalej tego nie jem. To już nie, nie, nie.
Nie, to jest jakieś takie kleiste jak klej. Czekajcie, ja jeszcze muszę zobaczyć. O nie, o nie, to jest ohydne.
Nie, to jest ohydne.
0 na 10.
Nie, nie może być 0, bo o wiele najgorsze.
No to 1.
No to 1, no.
Mega niedobre. To jest jakieś takie, mi się klei w buzi.
Ja już naprawdę nie mogłam tego drugi raz spróbować, tak mi to nie smakuje. Po prostu...
No nie, ja już tego nie zjem.
Nie, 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 nie. Proszę to samo.
Wow, literki! Jakie mega!
E, O, B, S, I, I, O. Ciekawe, czy to są wszystkie litery alfabetu.
Dobra, testujemy. Ja mam literkę O.
Ja mam A.
O.
A.
Tak. <laughs> Ja. I ma być O, tak jak twoje imię. <laughs> Nieważne, dobra.
Yummy!
Dla mnie tak sobie. Ja teraz miałam literkę B. Ja jadłam na urodzinach koleżanki takie jakieś jajka, jakby czekoladowe jajka i to smakuje jak takie czekoladowe jajka.
Ja daję 6.
Nawet nie wiem, jaki to jest smak, wiecie, o co chodzi, takie jakieś dziwne. Ja daję 3. Nie wiem, o co chodzi nawet. A, dobra, kochani, spójrzcie, te takie czarne to jest smak orzechowy z kakałem, a białe to jest smak mleczny, po prostu jakiś zwykły mleczny. Testujemy teraz z mleczkiem.
Nie zobaczyłam mleczka.
Dobre! Z mlekiem jest lepsze.
Mhm.
Dla mnie jest mega spoko.
<laughs>
Jaką dajesz ocenkę? <laughs> Dobra, spróbowaliśmy już wszystkich płatków i nam najbardziej posmakowały cynamonowe i o smaku Kit Kat.
A może wy macie jakieś swoje ulubione płatki?
Piszcie nam o tym w komentarzach.
Klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym filmem.
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki i klikajcie w miniaturki filmików, które teraz widzicie na ekranie.
Fiki, Miki, Agatki i Moniki. Ekrana.
Wbijajcie naszego oraz Instagrama, subskrybujcie ten kanał.
Facebooka.
Do zobaczenia, bye!
Dzwoneczkiem. Pa!